Niezależnie od tego, jak ułoży się sytuacja w tym biegu, wiadomo już, że żużlowcy z Zielonej Góry odgonili te demony, tę obawę o spadek ewentualną, rozbijając dzisiaj ekipę z Grudziądza i teraz Łaguta na zakończenie chce pokazać, że on...
Darcy Ward był jednym z największych żużlowych talentów dwudziestego pierwszego wieku.
I wieści dotyczące stanu Darcy'ego Warda są bardzo niepokojące, mianowicie mówią o tym, że uraz to przerwany rdzeń kręgowy. To, co usłyszeliśmy, brzmi przerażająco, więc na początek po prostu poproszę cię, powiedz, że to nieprawda.
No nie mogę powiedzieć, że to jest nieprawda. Niestety takie są wstępne diagnozy i informacje płynące ze szpitala. W tej chwili, w tej chwili Darcy jest przygotowywany do operacji na bloku operacyjnym. Tragedia po prostu. Brak słów. Brak słów po prostu.
Australijczyk został dwukrotnym indywidualnym mistrzem świata juniorów, zaś ci, którzy obserwowali go w akcji na torze, nie mieli wątpliwości, że już wkrótce będzie on numerem jeden całej dyscypliny. Skala jego talentu była niewiarygodna. Gdy w lipcu dwa tysiące piętnastego roku powrócił do jazdy po niemal rocznym zawieszeniu, prezentował się nawet jeszcze lepiej niż przed wymuszoną przerwą od startów. Niestety, nieco ponad miesiąc później, w dramatycznych okolicznościach, jego kariera dobiegła końca, a całe życie już na zawsze drastycznie się zmieniło. Poznajmy wstrząsającą historię Darcy'ego Warda, australijskiego supertalentu żużlowego, który w jednej chwili stracił niemal wszystko. Darcy Ward urodził się czwartego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Nanango, niewielkim miasteczku niedaleko wschodniego wybrzeża Australii. Swoją przygodę z żużlem rozpoczął już jako ośmiolatek. Początkowo ścigał się w młodzieżowych zawodach w ojczyźnie, w których bardzo szybko zaczął dominować. W dwa tysiące ósmym roku trafił do Europy, zasilając brytyjski zespół Boston Barracudas. Jego przygoda z najlepszą żużlową ligą świata, Polską, rozpoczęła się rok później, po tym jak został gorąco zarekomendowany władzom Unibaxu Toruń przez swojego rodaka, a równocześnie jedną z legend toruńskiego Speedwaya, Ryana Sullivana. Klub z Torunia postanowił sprawdzić młodziana i zaprosił go na testy. Początkowo nie nastawiano się na nic spektakularnego. W żużlu widziano już wielu młodych, utalentowanych chłopaków, którzy nigdy nie przebili się na choćby przyzwoity poziom w dalszej karierze. Ward przybył do Polski z dosłownie jedną parą spodni i nie miał nawet motocyklu, na którym mógłby się ścigać. Klub w ramach testu dał mu do dyspozycji pierwszy lepszy sprzęt ze szkółki. I wtedy zaczęła się magia.
Jak wspominał Wojciech Stępniewski, ówczesny prezes drużyny, Darcy przegrał swój pierwszy start, ale pół okrążenia później zdołał już wszystkich wyprzedzić na trasie. Zrobił to na sprzęcie, na którym nikt nie chciał jeździć. Obserwujący to działacze z Torunia momentalnie zdali sobie sprawę, że na ich oczach rodzi się właśnie przyszła wielka gwiazda dyscypliny. Od tego momentu kariera młodego Australijczyka nabrała prawdziwego rozpędu. dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku debiutuje on w Ekstralidze w derbowym starciu z Polonią Bydgoszcz. Na trudnym bydgoskim torze zdobywa siedem punktów z bonusem, przewożąc w dwunastym wyścigu za plecami samego Emila Sajfutdinowa. W dalszej części sezonu Ward systematycznie buduje swoją pozycję w drużynie. W tym samym roku, trzeciego października, zostaje po raz pierwszy indywidualnym mistrzem świata juniorów.
Posłuchajmy hymnu Australii dla Darcy Warda.
Niemal równy rok później, drugiego października dwa tysiące dziesiątego, Darcy powtarza ten wielki sukces. Na zakończenie cyklu składającego się z trzech turniejów, trójka zawodników dysponowała taką samą ilością punktów – trzydziestoma. Oprócz Darcy'ego Warda byli to Maciej Janowski oraz Łotysz Maksim Bogdanow. Potrzebny był dodatkowy wyścig rozstrzygający losy złotego medalu. Wygrał go Australijczyk, tym samym sięgając po drugi tytuł z rzędu. Również w lidze polskiej Ward rósł z każdym kolejnym miesiącem. W drużynie z Torunia spotkał swojego rodaka, Chrisa Holdera, z którym bardzo mocno się zaprzyjaźnił. Dwójka Australijczyków doskonale spisywała się na torze, ale coraz częściej mówiło się o pijackich ekscesach, jakich zdarzało im się dopuszczać. Często imprezowali. Klub znalazł się w trudnej sytuacji, ponieważ z jednej strony miał w swoich szeregach dwóch niesamowitych zawodników, ale z drugiej nie mogło być dłużej przyzwolenia na tak częste problemy dyscyplinarne. Ostatecznie podjęto decyzję, by w dwa tysiące jedenastym roku wypożyczyć Warda do Gdańska. Klub nie chciał go jeszcze przekreślać, ale zadecydowano, że zmiana otoczenia może wyjść na dobre młodemu zawodnikowi, który ewidentnie musiał popracować nad nastawieniem mentalnym i dyscypliną. Na wypożyczeniu Australijczyk spisywał się fenomenalnie i w kolejnym sezonie powrócił do Torunia, w którym znów stał się pierwszoplanową postacią. Jeszcze w dwa tysiące jedenastym roku zadebiutował w cyklu Grand Prix, serii turniejów wyłaniających indywidualnego mistrza świata.
Greg Hancock, the series leader. Chris Harris, a disappointing night for Team India season in the series.
W debiutanckich zawodach w Toruniu zajął trzecie miejsce.
Heat number twelve it is, and it's a good start from Harris on the inside in red. Ward in yellow goes up the inside line. Oh, oh my word, where has he found that from? And now Gollop and Hancock are coming back for more. What a race this is. Gollop.
W dwa tysiące trzynastym roku w Kopenhadze wygrał zaś swoje pierwsze Grand Prix w karierze.
Wonderful meeting it's been tonight, and we have a terrific lineup for the final tonight. Here we go with the final, the ten tries, and it's a great start.
From Matty Zagar in white. He's
National Speedway on the first lap and a half of the final. This time Ward now, what a move from him.
Ward is one lap away from his first ever Grand Prix victory. Matty Zagar is going to push him hard, but Darcy Ward has held the line here. Darcy Ward punches the air, and the brilliant youngster has won his first ever Grand Prix. What a story. He's been missing since Gothenburg in May with a broken...
I don't know what to say. Um,
Wydawało się, że wszystko zmierza we właściwym kierunku i jedynie kwestią czasu jest, kiedy młody zawodnik sięgnie po tytuł najlepszego żużlowca świata. I wtedy nadszedł siedemnastego sierpnia dwa tysiące czternastego roku. Był to dzień rozgrywania kolejnego turnieju w ramach cyklu Mistrzostw Świata, Grand Prix Łotwy. Ward był w tamtym momencie piekielnie mocny. Miał już w swoim dorobku siedemdziesiąt pięć punktów w klasyfikacji generalnej i na pięć turniejów przed końcem miał realną szansę na zdobycie pierwszego w karierze tytułu indywidualnego mistrza świata.
What a move! How on earth did he manage that? That was sensational.
Unbelievable Speedway.
Tuż przed rozpoczęciem zawodów niespodziewanie gruchnęła szokująca informacja. Darcy Ward został wykluczony z zawodów po tym, jak badanie alkomatem wykazało, że znajdował się on pod wpływem alkoholu. Według wersji zawodnika miała to być jedna setna promila, ale dziennikarskie źródła mówiły o pół promila w wydychanym powietrzu stwierdzonym w pierwszym badaniu. To oznaczało bardzo poważne problemy dla młodego żużlowca. Tym bardziej, że każdy wiedział o jego imprezowym, często nieodpowiedzialnym stylu prowadzenia się. Wysłał on do federacji specjalne oświadczenie, w którym tłumaczył się problemami osobistymi. Federacja pozostała jednak nieugięta. Ostatecznie dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące czternastego roku Ward został oficjalnie zawieszony, zaś dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące piętnastego poznaliśmy ostateczny wymiar kary. dziesięć miesięcy zakazu jazdy na żużlu. Sytuacja jest bardzo niedobra, nieprzyjemna dla całej dyscypliny, a zwłaszcza dla samego zawodnika. Zaliczył kolejną wpadkę. Wcześniej miał założoną sprawę sądową w Anglii oraz został przyłapany w swojej ojczyźnie, gdy pędził na motocyklu, będąc pod wpływem niedozwolonych środków. Totalna głupota z jego strony, inaczej tego nazwać nie można. Szkoda chłopaka, bo marnuje swój ogromny potencjał, skomentował Jacek Gajewski, były menedżer drużyny z Torunia, za którego kadencji Ward został sprowadzony do klubu. Po zakończeniu zawieszenia australijski żużlowiec miał powrócić do drużyny z Torunia. Jego dyspozycja po tak długim rozbracie z dyscypliną pozostawała jednakże wielką niewiadomą. Sternicy klubu z Grodu Kopernika zadecydowali, że Ward po powrocie będzie rezerwowym i wskoczy do składu w momencie, w którym ktoś z pozostałych zawodników zacznie prezentować się słabiej.
Takie rozwiązanie nie satysfakcjonowało jednak Australijczyka. Podobnie również jak i fakt, że miejsce na jego rzecz mógłby stracić jego bliski przyjaciel, indywidualny mistrz świata z dwa tysiące dwunastego roku, Chris Holder. Ward oczekiwał ze strony toruńskiego klubu zapewnienia miejsca w składzie zarówno dla siebie, jak i dla swojego przyjaciela. Działacze w końcu stracili cierpliwość do krnąbrnego zawodnika i finalnie negocjacje zostały zerwane. Wtedy napłynęła oferta ze Spar Falubazu Zielona Góra, który akurat potrzebował kogoś, kto załata ogromną wyrwę, jaką spowodowała poważna kontuzja jednego z liderów Jarosława Hampela. siedemnastego lipca dwa tysiące piętnastego roku Darcy Ward podpisał kontrakt z Falubazem i już dwa dni później zadebiutował w meczu u siebie przeciwko Betardowi Sparcie Wrocław. Ward dał zapierający dech w piersiach popis jazdy, zdobywając trzynaście punktów i dwa bonusy. Był szalenie wygłodniały i naładowany jeszcze bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. dziewiątego sierpnia w wyjazdowym spotkaniu ze Stalą Gorzów Ward dosłownie fruwał po obiekcie i wykręcił niewiarygodny, spektakularny wynik, zdobywając dwadzieścia punktów w siedmiu startach.
Pary na torze i dwie twarde, bliskie rywalizacje. Cały czas na prowadzeniu Bartosz Zmarzlik. Teraz znowu stara się przedłużyć prostą Darcy Ward, ale teraz dotknął nogą toru i to był ten moment zawahania. Szeroko, szeroko Ward i może mu się udać, ależ tu nie było miejsca wcale, jednak Darcy Ward po zewnętrznej objeżdża Bartosza Zmarzlika. Wielką jazdę pokazuje tutaj Darcy Ward, Australijczyk. Nie miał czasu, leciał na ostatnią chwilę i przyleciał za trzy punkty. Wielka klasa, pierwszy wyścig wygrany przez gości.
Tego dnia sześć razy wygrał i tylko raz przyjechał drugi, a jedynym jego pogromcą okazał się Niels Christian Iversen. Był to zdecydowanie jeden z najlepszych indywidualnych występów w całej historii drużynowych Mistrzostw Polski w żużlu. Potem Falubaz mierzył się jeszcze z Unią Leszno, a Ward zaliczył kolejne genialne spotkanie, tym razem gromadząc szesnaście oczek i bonus. W końcu jednak nadszedł feralny dzień. Niedziela dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku, po którym już nic nie będzie takie samo jak wcześniej. Tego dnia Falubaz podejmuje u siebie G K M Grudziądz. Gospodarze gładko rozprawiają się z Grudziądzanami, wynik na tablicy wskazuje wręcz na pogrom. Rozpoczyna się ostatni wyścig zawodów. Pod taśmą stają Darcy Ward i Patryk Dudek z Falubazu, a także Rafał Okoniewski i Artiom Łaguta z Grudziądza.
O spadek ewentualną, rozbijając dzisiaj ekipę z Grudziądza i teraz Łaguta na zakończenie chce...
To ostatni bieg już dawno rozstrzygniętego meczu. Nie ma on absolutnie żadnego znaczenia, nie wpływa kompletnie na nic.
Od startu na prowadzeniu jedzie Artiom Łaguta, za jego plecami znajduje się para gospodarzy. Mimo że wyścig o niczym nie decyduje, jadący na drugiej pozycji Darcy Ward nie zamierza odpuszczać. Wyprowadza kolejne ataki na pozycję Łaguty. Pod koniec drugiego okrążenia Australijczyk popełnia błąd i zahacza o tylne koło prowadzącego Rosjanina. Jego motocykl na moment podrywa się do góry, a następnie Ward przy ogromnej prędkości upada na tor, uderzając w niego głową i plecami, po czym z całym impetem wlatuje w twardą bandę, o włos mijając przy tym rozpędzonego Patryka Dudka. Widok tego upadku dosłownie mrozi krew w żyłach. Stadion momentalnie milknie. Każdy, kto to zobaczył, już wie, że stało się coś strasznego. Do momentu, kiedy przyszedł lekarz, kontakt z zawodnikiem miałem bezpośrednio ja. Ściągnąłem mu kask, a Darcy był przytomny. Ja z nim miałem komunikację. Mówił, że stało się coś bardzo, bardzo poważnego. Nie będę też opowiadał, co mówił, jak mocno cierpiał, bo myślę, że to są sprawy zbyt intymne. Trzymałem go za rękę, ale czułem, że z tą ręką nie jest wszystko w porządku. Mówi się to, co się mówi w tego typu sytuacjach, że wszystko będzie dobrze, że to jest kwestia szoku, że za chwilę wszystko wróci do normy. Co do akcji, ta cała akcja zabezpieczenia to była też akcja ratunkowa. Każdy błąd w sztuce mógłby w tamtej sytuacji tego chłopaka nawet zabić. Wspominał Jacek Frontczak, ówczesny menedżer Falubazu Zielona Góra. W chwilę po upadku doszło również do odrażającego incydentu, kiedy grupka pseudokibiców z Zielonej Góry skandowała pod adresem Warda koniec ku... kariery. Było to pokłosie sytuacji z przeszłości, w której zawodnik podeptał szalik zielonogórskiego klubu. Wyrokiem tamtejszego sądu rejonowego dwóch pseudokibiców zostało skazanych na karę grzywny i prace społeczne za znieważenie. Diagnoza lekarzy okazała się druzgocąca. Uszkodzone kręgi C cztery i C pięć, zmiażdżony rdzeń kręgowy. Koniec kariery. Paraliż. Całe żużlowe środowisko znalazło się w głębokim szoku. Wyrazy wsparcia i solidarności z zawodnikiem popłynęły z każdej strony. Organizowano zbiórki pieniędzy, które miały pomóc młodemu Australijczykowi na nowo uporządkować swoje życie w zupełnie nowej dla niego rzeczywistości.
Still early days, but um, yeah, the back injury is it's pretty severe, but um,
Finalnie, w wyniku doznanych obrażeń, Darcy Ward został sparaliżowany od pasa w dół oraz częściowo powyżej. Jak sam przyznał, dojście do siebie po wypadku zajęło mu całe trzy lata.
Obecnie Darcy znów na co dzień działa w środowisku żużlowym. Jest promotorem dyscypliny i pracuje jako trener młodzieży w Brisbane. Wypatruje nowych młodych talentów, tak jak niegdyś on sam został wypatrzony. Ma kochającą żonę, Lizzie, z którą doczekał się dwójki dzieci. Choć już nigdy nie stanie na nogach, to nie załamał się i na nowo ułożył swoje życie. Teraz jestem na innej ścieżce, która okazała się okej. Gdzie byłbym dzisiaj, gdyby ten dzień się nie wydarzył? Myślę, że byłbym wielokrotnym mistrzem świata. Jednym z największych, którzy kiedykolwiek uprawiali ten sport. Scenariusz nigdy się tak jednak nie ułożył. Może nigdy nie miał taki być. Może sam sobie wybrałem taki los w związku z incydentem z dwa tysiące czternastego roku, a w konsekwencji przejściem do Zielonej Góry. Koniec końców przegrałem z tym sportem.